No, cześć. Jak widać, dojechały i zobaczymy, jak to będzie się miało do rzeczywistości. W ogóle pierwszy raz ryby zakupiłem przez internet. Czyli co, no nie ma co zwlekać, trzeba ciachu ciachu robić i... No i co? Zobaczymy, co tu, co tu w trawie piszczy. Bo mam nadzieję, że żyją. To jest chyba najważniejszy czynnik. Myślałem, że tu coś jest, ale nie. Jakbyście coś słyszeli, to tak, to mój kot tam wrzeszczy. <laughs> Dobra, słuchajcie. Jest chyba dobrze. Coś się rusza. Są biedaki, dobra. Także są. Nie no, zadbane przynajmniej do ogrzewania jest temat, że jest. Sveni osiem sztuk. Po dwie sztuki w worku. Jest zabezpieczone nawet dobrze, powiem wam, że tutaj drugi, jak to się nazywa, ten co ogrzewa, to już tam mniejsza większość. Czyli drugi. Ok, te żyją. Trzeba po kolei wszystkie przejrzeć. Żyją. Dobra, coś przecieka delikatnie, trzeba uważać. Mieczyki koi. Też żyją, widzę. Trzy sztuki tutaj są. Podwójne worki. Ok. Jest, ok.
Będziemy przeprowadzać proces aklimatyzacji, przez który chyba nie będę wam już pokazywał aklimatyzacji. Żyją, dobra. Biedaki przez, przez te drogi. O, drugi ten e, ogrzewacz tak zwany, tak? Czyli trzy ogrzewacze. No, trzy ogrzewacze, cztery nawet. Dobrze jak liczę, tak? Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze ciepłe są. Także zdały egzamin. Jest ok. Jak wiecie, nie, znaczy w sumie nie wiecie, bo są tutaj trzy też. Dobra. Jak wiecie albo i nie wiecie, mm, zamówione były na początku lutego, a ze względu na temperaturę to wszystko się opóźniło. No i dopiero teraz. Ja nie mam pretensji, bo też nie chciałbym, że, że jak były te mrozy po minus dwadzieścia, żeby ktoś mi wysyłał ryby, bo to też, kurczę, było takie nieodpo-, było nieodpowiedzialne i także nie mam pretensji. Dobra, posłuchajcie, ja się biorę za aklimatyzację powolutku. No i zaraz wam pokażę. No, dla was zaraz, dla mnie to parę godzin, jak już będą w akwarium. Także, no cóż, ujęcie. <laughs> Dla was to jest chwila, dla mnie to jest, tak jak mówię, parę godzin. No i rybki po aklimatyzacji. I przyznam się wam, że to jest druga doba po wpuszczeniu. Miałem nagrać od razu, gdy wpuściłem, <laughs> ale pomyślałem, że... Znaczy pomyślałem. Próbowałem coś nagrać, ale rybki wiadomo, po takiej, po takiej podróży mm, są bardzo płochliwe wtedy by były, nie? I co podchodziłem z kamerą, kurczę, to nie dawało się ich nagrać. Więc mówię, przeczekam, żeby sobie spokojnie tutaj mogły, mm, że tak powiem, troszeczkę się zaaklimatyzować. No i mamy, tak? I są. Bardzo sobie chwalę ten sklep. Kurczę, myślałem, że będą mniejsze, dużo mniejsze myślałem, że będą. One bardziej tutaj mają około osiem centymetrów, te ziemiojady. W opisie aukcji było, że będą mieć około tam pięć, chyba sześć centymetrów. Się okazuje, że mają trochę więcej, jak sześć centymetrów, pięć sześć, co mnie bardzo cieszy. Spróbujemy tutaj troszeczkę uchwycić. Znaczy takie do kamery są nieufne. Już jak, jak zaczynam karmić, to już tak fajnie, fajnie podchodzą. Jest ich osiem sztuk. Gdzieś jeden chyba się zapodział. A tutaj jest. Dobra, o, sewerunka. O, kuku. Także jestem mega z nich zadowolony.
Troszeczkę się boją. I kurczę, kamery zauważyłem, znaczy aparatu, tak? <laughs> Telefonu się boją. Nieprzyzwyczajone jeszcze, ale się przyzwyczają. Takie nieufne są do telefonu, bo jak podchodzę to do szyby bez telefonu, to powiem wam, że fajnie. Fajnie ten. No, nie uciekają już tak. Ale teraz to się okropnie boją tego telefonu. No coś innego, nieprzyzwyczajone biedaki. Także... O, tutaj ładnie zaczynają. A, jak płetwy postawił. <laughs> Mega mi się podobają te ryby, naprawdę, mega mi się podobają. Mm. Jestem, jestem świadomy tego, że będą tutaj kopać i tak dalej. Już tutaj troszeczkę nawet podgrzebały, <laughs> co widać taki dół. Także już tutaj sobie radzą. Jeść jedzą. Także powiem wam, że jestem pozytywnie zaskoczony. Myślałem, że będzie, że te ryby będą jakieś może bardziej zestresowane. Też bałem się ta temperatura, ale cztery headpacki, head, head, headpack czy jakieś, oj, te, te pakiety z ciepłem. Ja to jestem takim prostym chłopem. Nie umiem angielskiego. Te, te ogrzewacze cztery były wsadzone. Także wszystko fajnie, co widzieliście na wcześniejszym materiale. Nie mogę się doczekać, żeby po prostu teraz rosły, no. Co tu dużo mówić. Muszą sobie rosnąć. Trzeba wykarmić. I czekać, aż będą wielkie, fajne, piękne. Mam taką nadzieję. Bardzo żywe. Ogólnie jak ich wpuściłem, yy, znaczy przed wpuszczeniem, jak ich aklimatyzowałem, to powiem wam, że przelałem ich z tą wodą w woreczkach do takiego pojemnika, gdzie wszystkie już razem były w tej wodzie, co przyjechały. <laughs> I już tam zaczy zaczynały się ganiać. Nie były jakieś ospałe i tak dalej. Także, mm, także bardzo yy, fajne zaskoczenie, yy, że, że, że ładnie podróż przeżyły. Także szczerze polecam ten sklep. Mogę, mo, mogę wam powiedzieć, że naprawdę polecam. Spisali się z wysyłką, jestem mega zadowolony. Rybcie chyba też, z tego co widać. O, ten jest naj, o ta jest najmniejsza tutaj, co teraz widać.
To ona, ona ok, ona, ta jedna ma tak około sześciu centymetrów, tak? A tutaj co widzicie, no to tutaj on kurczę bliżej dziesięciu ma. Bliżej, bliżej dziesięciu mają centymetrów jak sześciu. Tamta jedna właśnie, ona ma taki ciemniejszy kolor, jeszcze nie wiem, ale je, jeśli je, także myślę, że będzie ok. Wiadomo, przeleczenie też będzie ważną sprawą, gdyż nie mam zbiornika kwarantannowego i trzeba będzie to przeleczyć tak czy siak, prewencyjnie chociażby nawet. Ważne, że jedzą, już zaczynają kopać, także jest to duży, duży plus. Kurczę, te sewerumki mi się wydaje, że podrosły troszeczkę. <laughs> Wydaje mi się, że podrosły troszkę. Ale może tylko mi się tak wydaje. Także jestem mega zadowolony i naprawdę polecam. Oj, mikrofon mi uciekł. Mikrofon mi uciekł. Także jeszcze raz, szczerze mogę polecić ten sklep. Saxon bodajże na Allegro. Białystok. Godny polecenia sklepik. Nie wysyłają na, na, na huraże. Były takie mrozy duże i kazali poczekać jednak, żeby rzecz jasna, żeby się tam nic nie stało. Dobra, to tyle. Będziemy, będziemy robić aktualizację, jak one się tutaj zachowują, jak, jak, jak rosną i tak dalej. Także trzymajcie się wszyscy i trzymajcie kciuki za nie. Pozdrawiam serdecznie, cześć.